Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z wypożyczalni numer osiemdziesiąt dwa z Miedzeszyna. Zbliża się wiosna i Dzień Kobiet i chcemy wprowadzić troszkę koloru do naszego domu. Zaproponuję Wam dzisiaj zrobienie takiego pięknego, kolorowego hiacynta. Żeby zrobić takiego kolorowego hiacynta, potrzebujemy długie wykałaczki, klej, nożyce i bibuła w różnych kolorach. Ja już mam tutaj ucięty taki kawałek bibuły i co robimy dalej? Ten kawałek bibuły składamy na pół, żeby powstała nam taka fajna wstążeczka. I co robimy dalej? Tą, tą złożoną naszą bibułę będziemy teraz nacinać. Składam ją na kilka części, żeby było nam wygodniej i nożyckami nacinamy nie do końca takie różne paseczki. Staramy się, żeby one były mniej więcej takiej samej szerokości. I nasza bibułka jest już gotowa. Jak rozłożymy, powstanie nam coś takiego. Co robimy z tym dalej? Bierzemy klej i smarujemy jeden z brzegów tutaj klejem i sklejamy te dwie części, ale nie sklejamy prosto, tylko troszkę ukosem. I powstaje nam taki fajny warkoczyk. I sklejamy do samego końca. Górę naszego kwiatka mamy gotowe. Bierzemy kolorową tą wykałaczkę i smarujemy tutaj bibułą i zaczynamy nawijanie naszego kwiatka. Od nas zależy, jak on będzie wyglądał. Tak po prostu skręcamy. I już mamy zarys naszego pięknego hiacynta. Bardzo proszę. Tutaj przyklejamy na końcu. Możemy mu zrobić teraz zieloną łodyżkę.
I w taki sam sposób nawijamy tutaj naszą łodyżkę, dorabiamy różne, różnej wielkości kształtu listki. Tak powstaje nasz piękny, kolorowy hiacynt. Zapraszam i życzę miłej zabawy. Dziękuję.